O co chodzi? Przecież nie nagrywamy RN.
Sykawka. Co tam, Alonso? Nie, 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 zapomniałem. To nie, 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 to nie, to jeszcze nie. Taka zakurzona cała jest ta maska. Siema, ze strony Tajemniczy000 w dzisiejszym odcinku Saku i w dzisiejszym odcinku mamy też takie, że subskrybujcie, lajkujcie, skomentujcie i dzwonkujcie, ale to później. I mamy statek, mamy lustro, mamy orzeła, mamy klepsydrę, bo czas to pieniądz, ale trzecie. A więc w dzisiejszym odcinku mamy to, czyli Coca-Cola Vanilla, ale jest to jaki kolor?
Taki beżowy?
Beżowy, waniliowy. Recycle mich, ich bin recyclebar. Coca-Cola Flavors. O tak. No i dowiadujemy się na pewno, że ma 330 ml, że można napisać do Coca-Cola GmbH, bo zawsze w Niemcach jest ten skrót. O, jest nawet znicz. No nie wiem, czemu ktoś umarł chyba. Dobra. No trudno. Dobra, a więc otworzyłem i pierw ocenimy sobie... To leci w ogóle? Pierw ocenimy sobie kolor tego, bo przygotowałem szklankę. I kolor jest dosyć normalny, ale patrzcie, jak się leje. Tak się nie leje w Polsce, to nie, bo to wiadomo, że to nie polskie. Bo z jakiego to jest kraju?
Z Austrii.
Austrii właśnie, ale mamy niemieckie GmbH, bo zawsze w Niemczech tak jest. No i też mamy napisy po niemiecku, dlatego tak. A Austrii się mówi po niemiecku?
Tak.
Uuu, dlatego tak jest, bo mamy niemieckie, bo ale tak. No i jeszcze lejemy, ale niestety kolor jest zwyczajny, nie jest waniliowy. To znaczy, że będzie kolowe. Ale zobaczymy, jak to smakuje. Zobaczymy zaraz. Tylko napiszcie w komentarzu, czy pierw mam się napić ze szklanki, czy pierw mam się napić z puszki. Dobra. I co tam napisali w komentarzach?
Że ze szklanki najpierw.
Ok. Pobrałem sobie próbkę już. O kurwa. No trudno. To się wytrze.
Najważniejsze, że wszystko zdjąłem z tego stołu. Mam nadzieję, że cięcia nie zrobiłeś. Na ziemię nie skapło. <laughs> Cięcie. <laughs> Nie nagrywaj tego, co ty robisz? Kurde, jak to zetrzeć? Został sam w domu i zrobił powód dziesięciolecia. Ach. Nie, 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 nie. Może ja powinienem taką ścierką, co się tak nogą się po podłogę robi, niż marnować papier. Boże. A może to potem umyć ten stół jakoś, żeby nie śmierdział tą kolą waniliową. A już prawie wsiąkł ten papier, już essa. A wiecie co widzowie teraz robię? Patrzcie. Dobra, może... O Boże, prawie w telefon trafiłem. Prawie bym musiał Super, dobra, dobra. A idziemy dalej. Widzicie widzowie. Sprzątaj z tajemniczym 000. Będzie dłuższy odcinek niż myślałem. Myślałem, że potrwa może... Się nie klejesz tak. Nie, nie klei się. Myślałem, że ten film potrwa krócej, on jednak potrwa dłużej. Cięcie. A panie kamerzysto, wstań na chwilę i chodź za mną. Uważaj, bo tu lustro jest, możecie widzieć, ale... Uwaga, tu będzie tutaj ściana. Cięcie. Uff. Wąchałem też stół, więc ten zapach znam. Cóż, no pachnie waniliowo, ale czy w smaku jakoś tak się bardzo różni? Bo wiadomo, że tam jeszcze jest ten zapach i dlatego to tak. Chociaż w smaku chyba nie, tylko ten zapach z tym smakiem to tak robią iluzję, że niby inaczej jest. Ale aż tak to chyba nie. Bo jeszcze za mocno uderzy i szklanka pęknie. Więc trzeba sprzątać znowu.
Jakoś tak gorzej smakuje z tej puszki, wolę ze szklanki. Ocenię to na 7 na 11, ale ogólnie odcinek ocenię wyżej. Dobra, a pan pił tą kolę, prawda?
Tak, piłem.
A pan ile ją ocenia?
8 na 11.
Dobrze, a więc podobnie, tak jak podobna ocena była wczorajszego kina, tak samo, a nie jakiego wczorajszego. Jaki my dzień mamy? Czerwiec, lipiec? Nie wiem, ale nagrywane jest to 17 maja. Dobra, a więc subskrybujcie, dzwonkujcie, a my widzimy się w następnym odcinku.
Lajkujcie. Komentujcie.